Po wypowiedzeniu przez Turcję konwencji stambulskiej w ciągu 12 godzin 6 kobiet zostało zamordowanych przez mężczyzn. W świetle takich wydarzeń Turcja nie zmienia swojej retoryki i utrzymuje, że prawo chroni kobiety wystarczająco. W czasie globalnego kryzysu praw kobiet to nie tylko atak na Turczynki, ale także naruszenie międzynarodowego charakteru dokumentu, który ma stanowić gwarant naszego bezpieczeństwa, naszych praw i życia bez przemocy. Państwa, które za przykładem Turcji planują wypowiedzenie konwencji, działają przeciwko nam i nie słuchają naszych głosów wybrzmiewających na protestach w całej Europie i na świecie.
Młodzież Wszechpolska od samego początku bardzo aktywnie wspiera projekt wypowiedzenia konwencji stambulskiej w Polsce. Stąd też bardzo cieszy nas decyzja tureckiego rządu, który pokazał, jak należy prowadzić suwerenną politykę światopoglądową i walczyć z coraz śmielszą agresją nowej lewicy. Konwencja stambulska problem przemocy domowej wykorzystuje w sposób instrumentalny do narzucania państwom radykalnie ideologicznej perspektywy. Wprowadza definicję pojęcia gender oderwaną od biologicznego wymiaru ludzkiej płciowości. Co więcej, statystyki pokazują, że skala przemocy domowej jest najwyższa w państwach, które przyjęły genderowy model walki z przemocą, takich jak Szwecja, Dania czy Norwegia. Mamy nadzieję, że polski rząd również stanie na wysokości zadania i nie ugnie się pod presją państw zachodnich.
Witam serdecznie. Jako młodzi pracy z niepokojem przyglądamy się sytuacji panującej w Turcji. Rząd Erdoğana planuje wypowiedzieć konwencję stambulską, która gwarantuje ochronę ofiarom przemocy domowej. Jest to niedopuszczalne, by państwo obniżało standardy ochrony swoich obywateli. Niestety w Polsce również widzimy te same czyny i słowa po stronie rządzących. Jako młodzi pracy stanowczo sprzeciwiamy się działaniom władz tureckich. Dziękuję bardzo.
Konwencja stambulska jest niezwykle istotnym dokumentem międzynarodowym, który chroni kobiety przed przemocą na całym świecie. Niezwykłym rozczarowaniem jest więc wypowiedzenie go przez Turcję i argumenty prezydenta tego kraju, który nie chciał, aby homoseksualizm stał się czymś normalnym. Jako młodzi nowocześni nie popieramy tej decyzji, ponieważ uważamy, że przemoc jest światowym problemem, powinniśmy więc z nim wspólnie walczyć, a nie robić kroki w tył. Liczymy na to, że dyskusja w Polsce na ten temat nie doprowadzi do takich samych tragicznych skutków.
Jako Młodzi Demokraci uważamy wypowiedzenie konwencji antyprzemocowej przez Turcję jako negatywne zjawisko. Konwencja antyprzemocowa to pierwszy wiążący prawnie dokument międzynarodowy przeciwdziałający wszelkim rodzajom przemocy.
Jednym z celów konwencji, wymienionych w pierwszym artykule, jest zacieśnianie międzynarodowej współpracy mającej na celu likwidację przemocy wobec kobiet i przemocy domowej, więc wypowiedzenie konwencji zmniejsza presję wobec władz na poszanowanie praw kobiet i utrzymanie standardów polityki antydyskryminacyjnej i antyprzemocowej, a także wyklucza dane państwo ze współpracy międzynarodowej w tym celu. Obawiamy się, że krok Turcji może zachęcać inne państwa, a w tym Polskę, również do wypowiedzenia konwencji.
Jako pokolenie 2050 stoimy i zawsze będziemy stać po stronie kobiet. Konwencja stambulska ma za zadanie ochraniać ludzi przed przemocą, a nie promować wyimaginowaną ideologię
Szanowni Państwo, Turcja odchodzi od konwencji stambulskiej, tym samym informuje o tym, że będzie prowadziła politykę zero tolerancji wobec jakiejkolwiek przemocy domowej. I oczywiście chcielibyśmy w to wierzyć, aczkolwiek z drugiej strony wiemy, jakie jest podejście Turcji do tej kwestii. Wiemy, że Turcy są bardzo konserwatywni, co jest podyktowane w dużej mierze ich uwarunkowaniami religijnymi. I naprawdę łączymy dość spore obawy wobec tego, co się będzie działo w Turcji, ale również z tymi obawami łączymy nadzieję, że jednak ministrowie rządu Erdogana mówią prawdę i faktycznie będą zwalczać tą patologię, jakąkolwiek przemoc rodzinną, a nie będą na nią przyzwalać i ją zatajać.